I decided to simplify my life. For years, you know, I was convinced that I had to make more money, more money, that money would bring me freedom.
Zdecydowałem uprościć moje życie. Przez lata byłem przekonany, że muszę zarabiać więcej i więcej, bo przyniesie mi to wolność.
I was just scared of making change.
Dostałem bardzo dobrą rządową pracę.
But as soon as I single, I decided I sold my house and bought a condo, kept the same job, kept making more and more money every year.
Kupiłem dom, a później luksusowe kondo. Zarabiałem coraz więcej. Mogłem kupić wszystko, co chciałem.
Uh, for eleven years, I stayed in that job
Pieniądz nie był problemem. Pomimo to gdzieś w środku nie byłem szczęśliwy.
The pension, the benefits, I was making eighty thousand bucks a year.
Przychodziłem do domu czując się fatalnie, wyzbyty energii.
I had all this freedom to go shopping.
Siedziałem cały dzień w biurze przed komputerem i czułem się uwięziony.
Money was a non-issue because I could buy whatever I want. I could get all these toys, all these musical instruments, all these microfiber couches.
Kiedy zaczynasz kupować rzeczy, zaczynasz być uzależniony, ale ludzie mówią ci, że jesteś ustawiony na życie.
But deep down, I wasn't happy. I went to work to change my life. I was gonna,
Jednego dnia zajrzałem w duszę i postanowiłem dokonać zmian.
and looking back, I have no regrets.
Sprzedałem mieszkanie i odeszłem z pracy.
Zero regrets whatsoever. It was the best move I ever made in my entire life.
Byłem przerażony, ale teraz nie żałuję.
And now I work three days a week in a grocery store.
Pracuję trzy razy w tygodniu w sklepie spożywczym.
I have a lot less money, but my team gets the cheapest way to travel.
Mam mniej pieniędzy, ale więcej czasu dla rodziny i ludzi, których kocham.
And, you know, because I cut all these expenses, now I'm able to work four days
Kupiłem bardzo małe mieszkanie i jeżdżę do pracy na rowerze. Pomyślisz, że moja praca jest nudna, ale właśnie bycie z ludźmi i służenie im daje mi wiele energii i satysfakcji.
expenses. So I sold my condo, I sold a lot of stuff. I gave stuff away, I bought storage, living in small spaces.
Posiadanie wielu rzeczy obciąża mój umysł, więc kiedy mam ich mniej, jestem wolny.
If there's something that you know you can change in your life, then you should do it.
Oczywiście nie jest to styl życia dla każdego,
If you know there are things you can't control, you have to accept that.
ale jeśli ktoś potrzebuje dokonać jakiejś zmiany, żeby czuć się szczęśliwszym, powinien z odwagą to zrobić.
You have to have the courage to take charge and make that change if you can.
Ksiądz Piotr Glas w swojej książce Dekalog – Prawdziwa droga w czasach zamętu napisał: Świat coraz bardziej przypomina luksusowy obóz koncentracyjny, w którym elita zarządza świadomością i dobrami materialnymi uwięzionych. W razie buntu używa się bezwzględnych środków. Duch buntu wobec prawdy pozwala ludziom na każdy rodzaj złodziejstwa i manipulacji. Stąd tak wielu ludzi dziś nie może zwyczajnie i godnie zapracować na godne życie. Tak wielu ludzi zostało uwiązanych na sznurkach kredytów i innych zobowiązań finansowych. Tak wielu ludzi wykorzystuje się nawzajem bez żadnego miłosierdzia. Człowiek okradany z prawdy i dóbr materialnych staje się wilkiem dla drugiego.
W nowoczesnym, szybkim świecie żyjemy jak roboty. Wielu moich znajomych nie zgadza się, kiedy o tym mówię. Oni już nie widzą, że zostaliśmy okradzeni przez ten system. Jesteśmy tylko trybikami w olbrzymiej machinie korporacji, gdzie jest coraz mniej miejsca dla Boga, człowieczeństwo, zasady zawarte w dekalogu. Wielu ludzi cieszy się tymi ochłapami, które im dają korporacje pod pozorem dobra, równości i sprawiedliwości. Koniec cytatu. Dziś wielu ludzi, nie chcąc poddać się tym zniewalającym systemom, podejmuje decyzję wyzbycia się wszystkiego, co ich obciąża, wyprzedając swoje domy, rezygnując z kariery, a nawet zamieszkując w kamperach z kilkoma dziećmi. I opowiadają, że są szczęśliwi i czują się wolni. I oni mogą być przykładem, jak niewiele człowiekowi jest potrzebne do życia. I że sens życia nie polega na urządzaniu się na tej ziemi, na dążeniu do kariery, kupowaniu, budowaniu wielkich domów i wieżowców, konsumowaniu życia, uzależnianiu się od rzeczy i braniu ile się da, ale nadawaniu i świadomym kierowaniem swojej woli i pragnień ku Bogu i ku szczęściu, jakie da nam kiedyś przebywanie z Nim w niebie. Carlos Ruiz Zafon powiedział: problemem nie jest zarabianie pieniędzy samo w sobie. Problemem jest zarabiać je, robiąc coś, czemu warto poświęcić całe życie. No tak, bo przecież nie chcemy przeżyć życia tylko na pracy po to, aby płacić rachunki. Dużo ludzi zamieszkuje domy, które użytkują tylko w trzydziestu procentach, ale muszą płacić za ich utrzymanie. Ołtarze dla licznych bożków. Czasem jedna szafa wielkości pokoju staje się sanktuarium modlitwy do bożków w próżności, elegancji i pychy. Jezus powiedział do Marii Waldorfy w poemacie Boga Człowieka: a iluż to z was ma różne kulty i to ukryte? Jeden czci elegancję, drugi pyszni się swoją wiedzą, inni swą wielkością, następni uwielbiają pieniądze. Nie ma człowieka bez skłonności do bożków. Większy dom, większy płot, lepszy system alarmowy, coraz większe odgrodzenie od drugiego człowieka i mniej czasu dla rodziny i modlitwy. A przecież bez modlitwy żyjemy bez Boga. Myślą jednak, że tak ma być i że jeśli nie masz kariery i wygodnego mieszkania, to jesteś tak zwanym nikim i że człowiek żyje po to, żeby coś mieć. Ksiądz Jacek Stryczek powiedział: bieda jest poniżeniem i wykluczeniem. Nie polega na tym, że ktoś ma mało, ale na tym, że wszyscy wokół mówią, jesteś nikim.
Jeszcze inni pomimo swojej ciężkiej pracy nie są w stanie zarobić na podstawowe rachunki. To jest efekt niesprawiedliwego systemu, w którym żyjemy. Brak równowagi, która prowadzi do korupcji. Święty Paweł uczył nas, jak być powinno. W Dziejach Apostolskich czytamy: nikt z nich nie cierpiał niedostatku, bo właściciele pól albo domów sprzedawali je i przynosili pieniądze uzyskane ze sprzedaży i składali je u stóp apostołów. Każdemu też rozdzielano według potrzeby. Kiedy jedziemy nowo zakupionym luksusowym samochodem, warto pomyśleć, że mijamy po drodze ludzi, którzy nie mają pieniędzy na podstawowe zakupy czy leki. Samochód ma służyć, aby dowieść nas do celu, a nie zaspokajać naszą pychę, chciwość i próżność. Tak jest ze wszystkim. Gdybyśmy pomyśleli o tym, że kiedy bierzemy godzinny prysznic albo stawiamy sobie w ogrodzie wielkie jacuzzi, gdzieś są ludzie, którzy umierają z pragnienia, a kupując luksusową torebkę za kilka tysięcy, że za te pieniądze nakarmilibyśmy wiele głodnych dzieci, może nasz system wartości zacząłby się zmieniać. Bo jeśli ludzkość żyłaby według Bożej zasady, zatrzymaj to, co potrzebujesz, a resztę oddaj innym, to mielibyśmy więcej szansy na to, żeby być szczęśliwszymi i zbawić swoją duszę. Dopóki żyjemy, mamy wciąż tę szansę, aby nasze decyzje opierać na prostej zasadzie i pytaniu, które warto wpisać w nasz umysł. Czy ja to naprawdę potrzebuję? Bóg nie chce, abyśmy żyli w biedzie, ale abyśmy z myślą o innych skorzystali z tego, co nam daje, aby przez nas mógł błogosławić też innych. Leonardo da Vinci mawiał: biedny jest człowiek, który pożąda wielu rzeczy. Antoine de Saint-Exupéry powiedział: pracując tylko dla samych dóbr materialnych, budujemy sobie więzienie. Zamykamy się w samotni ze złotem rozsypującym się w palcach, które nie daje nam nic, dlaczego warto byłoby żyć. Najmądrzej jest więc nauczyć się dawać bez wahania, tracić bez żalu i zdobywać bez chciwości.